Dzień dobry kochani, witam Was w ostatnim vlogmasie. Dzisiaj mamy 24 grudnia. Dobra, a więc otwórzmy ostatnie okienko naszego kalendarza adwentowego. Standardowo z Bonifacym na kolanach. Dzisiaj mamy 24. I jest to coś dużego. I pewnie fajnego. Uuu, hu, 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 hu. To, co Monia lubi najbardziej. Mamy taką paletkę. No śliczna. Mamy i ciemny brąz i to mi się podoba, ten kolorek tutaj błyszczący. Ten to w ogóle... Muszę go pomacać. A ten? O mój Boże. No. No piękna jest ta paleta. Sorry, Boni. Dobra, jeszcze sobie zmacajmy jakiś cień zwykły, może ten. Nie, one mają super pigment, nie mam co narzekać. I tak się prezentuje paleta w środku, jeszcze tutaj z tej perspektywy, z lepszej kamerki. A tak się prezentują kolorki. Błyski i jeden matowy, ale to one mają super akurat pigment. Fajnie, bo jest taki neutralny. W kolorze skóry to fajnie, że taki jest, bo ja takie cienie najczęściej zużywam. Jest zarąbista ta paleta, naprawdę. Kurde, fajna. I mamy dwa odcienie takie, jest trochę bardziej podróżowy ten cień tutaj, o. I tutaj różowy, no. Powiem wam, że ładna. Ładna bardzo paleta.
No, po. Wiadomo.
I co, podoba się?
Pewnie. O, nawet go otwieramy od razu.
Pokaż go jeszcze do kamery.
Żeby być blisko.
Jak już jesteśmy przy otwieraniu kalendarzy adwentowych, to otwórzmy sobie zaległe wczorajsze okienko, bo zapomniałam. I we wczorajszym okienku były takie oto smoczki, a w dzisiejszym okienku adwentowego kwiatuszkowego kalendarza mamy taki miks.
Dobra, a więc wykąpałam się. Czekajcie, zgaszę to do dupy światło. Wykąpałam się, umyłam twarz, zrobiłam peeling. I też czas na skin care. Chciałam powiedzieć skin routine, no ale to w sumie też. Nałożę sobie jakąś maseczkę. Niczym się będę malowała. Zresztą jest jakaś 13, więc mamy Wigilię o jakiejś 16 plus minus. Więc mam jeszcze trochę czasu, żeby się ogarnąć. I co? Na razie sobie zadbam o buzię. Nawilżę ją porządnie. I w sumie rozkminiam, jak się ubrać, bo mam taką nową biżuterię, co dostałam na urodzinki. <clears throat> I w sumie ona jest zielona-złota. I mam czerwoną sukienkę i w sumie tak średnio mi leży. Ale z drugiej strony święta się kojarzą właśnie z czerwonym i zielonym. Więc nie wiem, muszę to przymierzyć razem, żeby zdecydować. Ale mam też nowy sweterek, ale nie chcę, chcę raczej w sukience pójść, bo <clears throat> no rzadko ubieram sukienki, rzadko mam okazję, żeby ubrać sukienkę, więc chcę jednak, wiecie, jeśli już mam tą okazję, żeby ją ubrać, to ją chcę ubrać. No i smutno mi trochę, że kończymy te vlogmasy, tak szczerze mówiąc. Trochę mi z tym smutno. Wiecie, przyzwyczaiłam się już do tego montowania codziennie i do nagrywania codziennie. Także no będzie mi smutno. Ale mam wrażenie, że też mogłam się bardziej do nieco niektórych filmików przyłożyć, ale to jest po prostu to, że lubię po prostu wszystko robić na tip-top i to może być właśnie to, że ja lubię wszystko robić tak, wiecie, perfekcyjnie. Zróbmy sobie tą maseczkę. A, jeszcze sobie nałożę moją opaskę. O, co by mi te włosy tutaj nie powpadały. Dobra. Ona jest w dwóch częściach, czego wcześniej nie ogarnęłam w sumie, jak ją kupowałam. Czekajcie, to jest jedna część. Ja poproszę na razie jedną część. Wzięły się dwie. Poczekajcie, bo to jest skomplikowana misja. Nie. Jak ja mam to? Ja pierdzielę, sobie maskę kupiłam. Dobra, rozczłonkowałam. Jak to w ogóle brzmi? Ty. To jest, nie, aha. Tego nie widzieliście. Cyk. Aha. Ej, trzymaj mi się twarzy. Mhm. Skomplikowane to. Git. Ale fajnie, że w części nie będzie mi się, wiecie, lepiej się dopasuje do twarzy. Tylko czekajcie, bo to jest podwójna folia, czego ja wcześniej nie ogarnęłam. Zdejmiemy tą jedną folijkę. Jest bardzo dużo też tej esencji. O Jezu. To będzie zdecydowanie cięższe, żeby to nałożyć.
Zajebiście teraz wyglądam. Dobra, ja posiedzę w tym ile? 15-20 minut, to posiedzę 20 minut i wrócę do was, jak będziemy się już malować. No i widzowie, straciliśmy oświetlenie. Spadło i się spsuło. Drugi raz spadło mi. Mam sobie dokleić rzęsy, ale mi nie wyszło i sobie zrobiłam to kółko, ale już trochę to naprawiłam. Lepiej nie będzie. Lepiej nie będzie, zostawiam to, bo lepiej naprawdę nie będzie. Za jakąś godzinę robimy Wigilię u dziadków, a potem jedziemy do moich rodziców, więc trzeba zrobić mordkę. Sorry za to oświetlenie, ale no zbiłam. Znaczy lampka sama spadła, sama się zbiła. Więc radzimy sobie jak jest. Ja to coś pomyślę. Choćbym miała lampę trzymać przed sobą, to ja to jakoś zrobię, żeby to było gites. Może jakieś w ogóle makijażowe filmy zacznę robić. Lubię się malować, więc pomyślimy, zobaczymy, pomyślimy. Ogarnęłam się i lecę teraz na Wigilię. I teraz jedziemy na Wigilię do moich rodziców. To byłoby na wszystko w tym vlogmasie. Ja życzę Wam wesołych i spokojnych świąt.